Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić na drutach, na 5 drutach takie podkolanka, bo to już nie są skarpetki, tylko podkolanka dla dziecka. Może pokażę Wam, jaki rozmiar to jest. Od ściągacza po koniec pięty jest to 20 cm. Tu mamy około 15 cm. Nie wiem, jaki to jest rozmiar, 15 cm, 22, 23 dla dziecka. Zanim skończymy te podkolanka, te skarpety, dowiem się, co to jest za rozmiar. Tą część tutaj zrobiłam na szydełku, ale to całkiem na końcu już robimy. Tak to wygląda. Pięta. Ilość oczek 40, to znaczy na każdym drucie mamy po 10 oczek. Tu w tych podkolankach, te podkolanka robiłam z takiej kremowej włóczki i tu użyłam szarą. W tej chwili będę robiła to z ciemnoczerwonej, to jest taki bordowy kolor i wtedy oczywiście zrobię tutaj tą twarz w białym kolorze. Nabieramy na druty 40 oczek. Nabieram na jeden drut najpierw, od góry, od spodu i mam od razu dwa oczka. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i tak dalej, aż będziemy miały 40 oczek. Na drucie mam w tej chwili 40 oczek i muszę je teraz po 10 oczek rozłożyć na moje druty. Pierwsze oczko przerabiam jako oczko prawe.
Jeszcze raz. To jest moje oczko prawe. Może raz jeszcze, bo widzę, że nie było prawe. Kolejne oczko jest oczkiem lewym. Może zacznę to jeszcze raz i pokażę Wam, jak uniknąć, żeby tam przy tym pierwszym oczku powstała dziura. Składamy włóczkę, ten koniec, który nam został, z włóczką, którą będziemy teraz przerabiali dalej już naszą robótkę. I przerabiamy może dwa oczka, prawe, lewe. I teraz już możemy to odłożyć. Prawe. W ten sposób przerabiamy 10 <clears throat> oczkiem, 10 oczek. Tam były te dwa, czy tak? 2, 4, 6 to było teraz lewe. 7, 8, 9 i 10. Kolejny drut. Pierwsze oczko jest oczkiem prawym, oczko lewe, oczko prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe. Teraz ja nie wiem, czy to jest już 10, chyba tak. Nie, 2, 4, 6, 8. To było lewe, teraz znowu prawe i ostatnie oczko lewe. Ok. Kolejny drut. Zaczynamy oczkiem prawym. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I ostatni nasz drut. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ok, przerobiłyśmy teraz już nasze oczka na 4 druty. Tu rozpoczęłyśmy nasze nabieranie oczek. Tu zakończyłyśmy. I teraz albo zrobicie to tak, jak ja to robię, klasycznie, bez zawiązywania, bez niczego. Po prostu <clears throat> biorę to w ten sposób i rozpoczynam swoją robótkę. Swoją robótkę całkiem normalnie teraz dalej dziergać, albo po prostu związujecie to, żeby Wam się tam nie pokręciło. To znaczy można w ten sposób zrobić, że tą pierwszą nitkę, gdzie rozpoczęłyśmy, układasz sobie normalnie to wszystko tutaj prosto. Tą pierwszą nitkę, którą rozpoczynałyśmy naszą robótkę, związujemy z tą nitką, która nam teraz tu została, żeby dalej dziergać. To jest taki pomocny sposób, to wtedy to wszystko zostaje mocno. Ja tego nie używam, no w tej chwili to użyję, zrobię w ten sposób. Jest to, można powiedzieć, bardziej bezpieczne dla osób, które zaczynają robótki na drutach. Ta nić jest oczywiście, ta włóczka jest oczywiście na tym naszym drucie tam. I rozpoczynamy nasz ścieg Od oczka prawego. Ja zaczynam ten wzór ściągacza klasycznym sposobem, to znaczy 1 na 1, prawe, lewe, prawe, lewe. Nie będę teraz tego robiła tym wzorem, który pokazałam Wam tym pulchnym ściągaczem, ponieważ nie chcę już mieszać. Mogłabym to w sumie teraz od tego rzędu zacząć robić. No jeszcze zobaczę, może od przyszłego, od następnego rzędu zacznę to robić. Ok, przerabiamy teraz wszystkie oczka wzorem ściągaczowym, to znaczy jedno oczko prawe, jedno oczko lewe. Ilość oczek, które nabierzesz na druty, musisz najpierw wymierzyć, jakie mają być te podkolanka w łydce szerokie. Wysokość tych podkolanek, wysokość również ściągacza zależy również od Ciebie. Ja w tym wypadku tutaj, co Wam pokazałam, te podkolanka. Moment, może pokażę. Te podkolanka, które tutaj wykonałam już, które są gotowe, miały ściągacz około 5 cm. Nie wiem jeszcze, czy tutaj zrobię go troszeczkę dłuższy i całą podkolankę może dłuższą zobaczymy. W każdym razie to wszystko już jest uzależnione od tego, jaki rozmiar jest Ci potrzebny. W ten sposób wzorem ściągaczowym, tak jak wspomniałam, robisz tak długo, aż dojdziesz do momentu, kiedy będziesz chciała robić wzorem gładkim. To znaczy w wypadku, kiedy robimy na 5 drutach, nie robimy żadnych oczek lewych, robimy gładkim wzorem, to znaczy naokoło same oczka prawe. Ja już tutaj się zbliżam do końca, ok. To jest w tej chwili prawe, no, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe, prawe.
Lewe, prawe. W tym wypadku tutaj na każdym drucie <clears throat> ściągaczem przerabiając przy ilości 10 oczek na drucie. Oczko pierwsze jest zawsze oczkiem prawym, a oczko lewe jest oczkiem, oczko ostatnie jest oczkiem lewym. Jak widzicie, przejechałam już znowu kolejne okrążenie i tych okrążeń robicie tyle, ile będziecie potrzebowały na wasze podkolanka. Przerobiłam w tej chwili 8 cm wzorem ściągaczowym 1 na 1. Chciałam Wam powiedzieć, bo tutaj mierzyliśmy, zanim rozpoczęliśmy robić te skarpetki, to jest około 14 cm ta podeszwa. I chciałabym zobaczyć, Wam powiedzieć, jeżeli nie macie takiej książki z tabelą, jaki to jest rozmiar. 14,5 jest tutaj, ok. My mamy 14 cm, to znaczy pomiędzy 13,5 a 14,5. Ja bym powiedziała, że ten rozmiar, który w tej chwili robimy razem, to jest rozmiar skarpetki dla dziecka 21-22, bo jesteśmy tam pomiędzy plus minus. <clears throat> Ok. W tej chwili, tak jak wspomniałam, przerobiłam już 8 cm ściągaczem. 9, przepraszam, 9 nawet. 9 cm ściągaczem. I teraz dalej będę robiła wzorem gładkim. To znaczy będę robiła, ponieważ robimy na 5 drutach, robimy tylko i wyłącznie prawe oczka naokoło. W sumie miałam tutaj około 20 cm te podkolanka i chyba tyle samo w tej chwili będę robiła. Pokażę Wam tylko, jak zakończyłam tutaj. No i się poplątało wszystko. Nie. Ok. W tej chwili znalazłam się znowu na tej wysokości, gdzie dopiero miałam ten... Aha, <laughs> okej. Znalazłam się znowu tu, gdzie rozpoczynałam swoją robótkę i tutaj również będziemy dalej robiły wszystkie oczka w tej chwili prawe.
To było nasze prawe oczko od ściągacza, tu było lewe oczko i to lewe oczko również przerabiamy w tej chwili, tak jak te prawe. Najlepiej od lewej strony, troszeczkę poluzować, od lewej strony i tak dalej, i tak dalej. Robimy to tak długo, aż osiągniemy tą wysokość podkolanówki, tak to się chyba nazywa, podkolanka, podkolanówki, jaką chcemy mieć. I dalej same prawe oczka. I tak robimy aż do końca, aż osiągniemy tą wysokość i wtedy musimy zrobić, ja to nazywam języczek na piętę. Wtedy zaczniemy wrabiać piętę w naszej podkolanówce. Ok.